Pierwsze wzmianki o zmianie czasu pochodzą z osiemnastego wieku, kiedy to Benjamin Franklin w jednym z esejów zasugerował wcześniejsze wstawanie celem lepszego wykorzystania dnia. Chociaż jego pomysł miał humorystyczny wydźwięk, to sama idea oszczędzania energii zyskała później wielu zwolenników. W tysiąc dziewięćset siódmym roku William Willett w broszurce The Waste of Daylight zasugerował, że przesunięcie zegarków mogłoby zaoszczędzić Anglikom sporo pieniędzy na oświetleniu. Niestety jego propozycja nie zyskała aprobaty. Pierwszym krajem, który formalnie wprowadził zmianę czasu, były Niemcy w tysiąc dziewięćset szesnastym roku w czasie trwania pierwszej wojny światowej celem zaoszczędzenia cennej energii. Niedługo później dołączyła do nich Wielka Brytania i wiele innych krajów Europy. W Polsce zmiana czasu była wprowadzana z przerwami, ale na stałe obowiązuje dopiero od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Głównym powodem wprowadzenia zmiany czasu była chęć oszczędzania energii. Przesunięcie wskazówek miało na celu lepsze wykorzystanie naturalnego światła dziennego i zmniejszenie zapotrzebowania na oświetlenie wieczorem. Mowa tutaj zarówno o przedsiębiorstwach, jak i domach prywatnych. Było to szczególnie ważne w czasach, kiedy energia była droższa i bardziej deficytowa niż obecnie. Jeśli chodzi o czasy współczesne, według badań efekt oszczędności energetycznych związany ze zmianą czasu jest minimalny, szczególnie w krajach, gdzie dominują nowoczesne i energooszczędne technologie. Obecnie tylko siedemdziesiąt krajów stosuje zmiany czasu, a tendencje w różnych rejonach pokazują wzrost zainteresowania zniesieniem tej praktyki. Głównym powodem tej chęci jest efekt dezorganizacji, zmęczenia i stresu związany ze zmianą czasu. Problemy pojawiają się także w kwestiach logistycznych, takich jak transport kolejowy oraz lotniczy. Warto zaznaczyć, że w dwa tysiące osiemnastym roku Parlament Europejski przegłosował propozycję zniesienia zmiany czasu, jednak wdrożenie reformy zostało odłożone.